Papaja za chwilę.
Hej, tu panda! Dziś będziemy rysować rozgwiazdę.
Rysują git. Rozgwiazda.
Bardzo pomocny będzie mój piórnik z kształtami. No to zaczynamy.
Co to za zwierzę?
Weźmiemy linię łamaną.
To świnka?
Wykorzystamy ją wiele razy i w taki sposób powstanie kształt rozgwiazdy.
Nie.
W tym rysowaniu muszę być bardzo dokładna, bo bardzo często jedno ramię wychodzi dużo większe od pozostałych.
To czubek?
Możecie sobie na początku potrenować.
Nie.
Nawet jak wam nie wyjdzie, to się nie ma co martwić. To tylko jeden z rysunków.
To koń?
Główny kształt narysowany.
Nie.
Teraz linia prosta.
To sowa?
W środku musimy umieścić mniejszy kształt gwiazdy.
Nie.
Trzeba pilnować, żeby linie się nie zetknęły. Rozgwiazdy to zwierzęta żyjące na dnach mórz i oceanów. Może nie są jakieś groźne z wyglądu, ale rozgwiazdy są drapieżnikami, czyli polują na inne zwierzęta.
To rozgwiazda. Tak.
Rysujemy jeszcze ostatnią linię.
To jest rozgwiazda.
O to mi właśnie chodziło. To co dalej?
Rozgwiazdy to gady.
Teraz łuk. Wykorzystamy go wiele, wiele, wiele razy. Każde z ramion musimy nim ozdobić. Trochę to potrwa. Ja w tym czasie powiem wam jeszcze kilka ciekawostek o rozgwiazdach.
Jaki?
Rozgwiazda, którą rysujemy, ma 5 ramion. Ale w przyrodzie można znaleźć również takie, które mają nawet 20 ramion. Mają bardzo różne kolory, od niebieskich do czerwonych. Właśnie gatunek rozgwiazdy czerwonej można spotkać w Bałtyku, czyli w naszym polskim morzu. To są bardzo powolne zwierzęta. Na minutę przechodzą około 10 centymetrów. Możecie mówić, że ktoś jest powolny nie jak ślimak, tylko jak rozgwiazda. <laughs> Właśnie najczęściej rozgwiazdy polują na ślimaki. Nie dziwię się, są zbyt wolne, żeby złapać jakąś inną zdobycz. Rozgwiazda narysowana! To zabierajcie się proszę do pracy.
Rozgwiazda!
Ciekawa jestem, w jakich kolorach będą rozgwiazdy na waszych rysunkach. Pokolorujcie swoje prace i poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Pink! Rysunka 2. Zumba paja.
Baja, baja, zumbę, daj mi zumbę, daj. Zumba, zumba, baja, baja.
Ejda. Tylko podał.